Witaj w CliffSide, mieście bez praw, które rządzone jest przez najbardziej bezwzględnego kowboja, pogromcę wszelakich bestii chodzących po tym świecie, najpodlejszego z najpodlejszych, aka Narrator.
Co? Czy, czy ktoś coś powiedział?
Nie, nie ja.
Coś o narratorze?
To byłem ja! Jestem sprytny Jerry, mam broń i jestem bandytą. Przepadnij, bestio! Won na urwisko!
Mój ojciec cię woła.
A, Joe, uważaj!
Straszne.
Powiedziałem won! Poznajcie szczerą Joe, mojego wspólnika. Nigdy nie skłamała.
I znowu pudło.
O, o, zapomniałem o klonowaniu. A! Przechodniu w tle! Uważaj!
Nie martw się mną, po prostu sobie łażę.
A! Wiesz, yy, u mnie brak.
Też.
Ważne, że chociaż walczyliśmy do... Czekaj, co? Mega! Jednak aż tak źle nie strzelam. A! Joe, pomóż! Żartowałem, to ty ich zastrzeliłaś! Przepraszam, dostałem nauczkę! Tak naprawdę to niczego się nie na... O mój Boże, idzie kolejny! Teraz dostaję podwójną nauczkę! Joe! Szeryfie Szyszko, oddaj pieniądze, a nikt nie ucierpi.
Nie tym razem, sprytny. Już ktoś cię dawno wydał.
O, mój dawny wspólnik!
Co ty robisz?
A? Au.
Nie zapominaj, że to miasto jest przepełnione potworami.
Ta, no i co z tego? W samym intro zastrzeliłem ich ze sto.
Ze sto.
I to bez płaczu?
Jeszcze jedna bestia i by jednak był z płaczem.
A, nieważne, ciesz się, że ci pomogłem. Jestem sprytny Jerry, najokrutniejszy bandyta, jaki istnieje. Ja raz strzeliłem do gościa, bo się krzywo gapił. Dwa razy, bo za szybko umarł. Pif, paf.
Chociaż poudawaj, że pilnujesz?
Dobra.
Ups. Mm. A! Mm. Mm. E? E? Eee, witaj. A! Spoko, stój sobie gdzie chcesz.
O, moje oczy.
Okej, to jest dziwne.
Nie, nie jest. To jest... E, jest straszne. No a teraz cię zjem. A?
Przestań! Jestem sprytny Jerry, najokrutniejszy bandyta jaki istnieje! Raz zastrzeliłem szeryfa tylko dlatego, że miałem taką ochotę.
Serio?
Ta. Jestem bezwzględny. Kiedyś wystrzeliłem cały swój oddział, bo dali mi za małą ilość naboi. Innym razem rozproszyłem tępą pajęczycę na tyle, by uciec z jej sieci. <laughs> O! Aaaa! O! Mm. Ugh, au. Lecz najważniejsze, że <laughs> haha!
To było cwane.
A! Skąd ty do cholery?
Proszę, a co my tu mamy? Czyżbyś złapała coś więcej niż muchy?
E, cześć, Janice. Cześć, śmierci.
Ha, nieźle. Co powiesz na oddanie nam kowboja?
Czekaj, co właśnie powiedziałaś?
Ach, daj spokój, Cordie. Bądź wreszcie użyteczna i łap dla nas więcej ofiar czy coś. A mówiąc o bezużyteczności, to przestań jeść resztki z mojego gniazda, bo urwę ci łeb.
O, zamknij się! Miałem być zjedzony dawno przed waszym przybyciem. Czas pokazać, że mogę robić coś więcej niż pilnować.
Czekaj, chodzi ci o mnie?
Kogo? Ahaha, żałuję tak wielu rzeczy!
Myślę, że bardziej was polubię jako naleśniki.
Aaaa!
Ty broniłeś mnie.
Ja mówiłem o swoich problemach osobistych! E?
Hmm?
Co to było?
To było świetne! Ty byłeś świetny!
Chodziło mi raczej o wątpliwą fizykę, ale tak, znaczy no byłem. Chwila. Serio?
Oni coś w stylu me, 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 a ty na to eee, weź się lepiej zamknij i już. <laughs> Dałeś im radę! Chcę być taka jak ty.
O, <laughs> no nie wiem. Życie bandyty nie jest proste. A to, co ty zrobiłaś, było wystarczająco fajne samo w sobie.
Podołam wszystkiemu.
<clears throat> Skoro już zauważyłaś moją wspaniałość, chyba nie mam innego wyboru. To był niebezpieczny montaż. Cordie, nie sądziłem, że my naprawdę...
Ręce do góry! Otoczyliśmy was!
Co? Ja nie je...
Nie weźmiecie nas żywcem!
Ale z chęcią będziemy negocjować! To już dawno wymknęło się spod kontroli.
Nie martw się, załatwię to. Będziesz ze mnie dumny, zaufaj mi.
Spoko. Czas na śmierć. Waylon.
<laughs> O nie.
Co ty do cholery odwalasz?
O nie, to chyba te dni.
Hej, z dala od niego! Raz zastrzeliłam człowieka!
Cofnij się!
Oczywiście, przepraszam, wybacz.
Waylon, tłumacz się.
To nie moja wina, ona próbowała mnie zjeść.
Masz fajną czapkę.
Zacząłem ją uczyć, jak być bandytą. Ach, Joe, sam w to nie wierzę, ale zabiliśmy pterodaktyla i śmierć.
Ale wiesz, że śmierci nie da się zabić?
A, no, w sumie ma to sens.
W sumie o to w niej chodzi.
Serio. Nieważne, więc my... Ja... ja tylko... Czekaj, co?
Okej, może nie jestem najbardziej bystrą osobą na ziemi, ale ona chce zabrać Jeremu czapkę? Chustę?
Nie przeszkadzajcie sobie, ja tylko... Up, już lecę.
Co to miało być?
Więc może zmądrzejesz, czy...
A... Mm, mogę zmądrzeć w trakcie pojedynku?
Tylko szybko.
Cordie, jestem mitomanem.
Co?
Nic! Czas na śmierć! Hej, śmierci! A może zawalczysz z kimś, kto jest na podobnym poziomie metafizycznym? Przygotuj się, śmierci! Zrobię to, co powinienem zrobić, gdy spotkaliśmy się po raz pierwszy. Nadaję ci tytuł szeryfa! Muszę się panu przyznać, że czegoś się dzisiaj nauczyłem.
Rety, ciekawe co tam się dzieje.
Wygląda na to, że jakoś sobie radzi.
Czas na morał tego odcinka. Jeśli komuś bardzo mocno słodzisz, w końcu zrobi wszystko, co powiesz. Dobra robota. Kto jest wspaniały? Ty jesteś. W końcu jesteś szeryfem. Nie zabijaj mnie. O nie, nie, nie. Ale wiesz, tak w sumie to od teraz jesteś szeryfem i musisz bronić ludzi. A czym mniej martwych ludzi, tym mniej roboty. Chyba rozumiesz, co?
Jednak nie zmądrzał.
To moja zasługa! Huhu!
Chciałabym mieć tyle szczęścia do spraw, które zwaliłam. Więc kto postoi na warcie?
Chyba sobie kpisz, teraz jestem na to zbyt fajny. Au, ja mogę.
Ja też! Raz patrzyłam na coś i straciłam skupienie tylko na trzy godziny.
Pajęczyca nie idzie.
Hej Joe, a tak przy okazji, jeśli posada szeryfa jest wolna, to co się stało z poprzednim szeryfem?
Nie wiem. Postrzał? Pewnie bandyci. Sprawca nie został złapany.
Ciekawe.